Zapraszam Was na wykład o chmurach, na którym poznacie szczegółowo nazwy poszczególnych chmur oraz ich wygląd i charakterystykę, przez co nauczycie się je rozpoznawać. Zapraszam. Pogoda bywa różna. Jednego dnia obserwujemy bezchmurne niebo, innego z kolei pada deszcz i nikogo to nie dziwi. Dlatego rzadko kiedy zastanawiamy się nad tym, dlaczego na przykład pada deszcz. Niejednokrotnie jednak spoglądamy z niepokojem w niebo, chcąc odczytać na przykład, czy z chmury, którą właśnie widzimy, spadnie zaraz deszcz, czy też nie. Myślę, że po uważnym wysłuchaniu i obejrzeniu wykładu będziecie bez najmniejszego problemu potrafili przewidzieć na podstawie obserwacji chmur, jaka pogoda czeka Was w najbliższym czasie. A zatem czym są chmury? To unoszące się w powietrzu produkty kondensacji składające się z mnóstwa zgrupowanych kropelek wody lub kryształków lodu. Pojedyncze krople mogą być bardzo małe, ledwo dostrzegalne gołym okiem lub osiągać rozmiary dużych kropli, a nawet bryłek lodu. Stopień pokrycia nieba chmurami nazywać będziemy zachmurzeniem. Określa się je na podstawie obserwacji za pomocą ułamka dziesiętnego, który wskazuje nam, jaką część nieba pokrywają chmury. Chmury będziemy klasyfikować ze względu na wysokość, na jakiej się znajdują. Spójrzcie na rysunek. I tak o chmurach wysokich będziemy mówić, jeżeli znajdują się na wysokości większej niż pięć kilometrów. Należą do nich takie chmury jak cirrus, cirrocumulus i cirrostratus. Chmury średnie znajdują się na wysokości od dwóch do siedmiu kilometrów. Nazywamy je altocumulus i altostratus. Chmury niskie rozpościerają się na wysokości mniejszej niż dwa kilometry i należą do nich takie chmury jak nimbostratus, stratocumulus i stratus. Ostatni rodzaj chmur to chmury o budowie pionowej, znajdujące się powyżej dwóch kilometrów nad powierzchnią Ziemi i bardzo silnie są rozbudowane w pionie. Będziemy do nich zaliczać chmury cumulus i cumulonimbus. Na początek przyjrzyjmy się chmurom wysokim. Cirrus, czyli chmura pierzasta, znajduje się na dużej wysokości, zwykle między szóstym a dwunastym kilometrem. Składa się z bardzo drobnych, rozproszonych igiełek lodu. Jej budowa jest bardzo delikatna, włóknista, coś na kształt jedwabnych, połyskujących białych niteczek. Chmury pierzaste są na tyle cienkie, że nie zmniejszają dopływu promieniowania słonecznego do powierzchni Ziemi. Nie powodują oczywiście opadów, natomiast bardzo często są zwiastunem zmiany pogody i nadchodzących opadów.
Cirrocumulus to chmura pierzasto-kłębiasta. Chmury tego typu często potocznie zwane są po prostu barankami, gdyż składają się z białych, prawie przezroczystych kłębków przypominających runo owieczki. Niekiedy przybierają one również postać zmarszczek lub, lub jakby ości ryby. Chmura pierzasto-kłębiasta zbudowana jest głównie z kryształków lodu. Nie daje ona opadu, natomiast może powodować tak zwane zjawisko wirga, czyli opady, które nie docierają do powierzchni Ziemi, ponieważ po drodze wyparowują. Cirrostratus, chmura pierzastowarstwowa, to chmura, której pokry- która pokrywa niebo niemal całkowicie. Tworzy ona rodzaj białej zasłony, ale mimo to dostrzec można kontury słońca. Chmury pierzastowarstwowe zbudowane są przede wszystkim z kryształków lodu i, co ciekawe, wywołują niezwykłe zjawisko świetlne zwane halo. Wywołują je załamujące się promienie słoneczne, które odbijają się od ścian drobnych kryształków lodu, które budują chmurę. Ma najczęściej wygląd pierścienia wokół tarczy Słońca lub Księżyca. Obok pierścienia można zauważyć świetliste łuki i krzyże przecinające tarczę oraz plany zwane pozornymi słońcami lub pozornymi księżycami. Niestety są zwiastunami pogorszenia się pogody. Do chmur średnich należy altocumulus, chmura kłębiasta średnia. Mówiąc o niej, mam już raczej na myśli całą ławicę chmur złożoną z zaokrąglonych kłębków, podobnych jak w przypadku chmur cirrocumulus, ale nieco większych. Są one biało-szare, z ciemnymi cieniami i w niektórych miejscach silnie się piętrzą, dając tym samym lokalny cień. Zbudowane są one z kropelek wody, lecz nie dają opadów. Zapowiadają natomiast zdecydowane pogorszenie pogody. Altostratus, chmura warstwowa średnia, tworzy dość gęstą warstwę o kolorze szarym lub niebiesko-szarym. Ma włóknistą strukturę, nie dość jednak gęstą, aby całkowicie przykryć słońce, więc prześwieca ona delikatnie przez chmurę. Zbudowana jest zarówno z kryształków lodu, jak i kropelek wody. Zimą przynosi ona opady drobnego śniegu, a w ciepłych porach roku daje jedynie opady w postaci wilka. Pierwszą z chmur niskich jest Nimbostratus, chmura warstwowo-deszczowa. Tworzy ona gęstą warstwę ciemnoszarych chmur, bezkształtnych i niekiedy silnie postrzępionych u dołu. Ich grubość dochodzi nawet do kilku kilometrów. Chmura ta zbudowana jest w przeważającej części z kropelek wody, jedynie w górnej, w górnej części z kryształków lodu. Przynosi długotrwałe i intensywne opady deszczu, a zimą śniegu.
Stratocumulus, chmura kłębiasto-warstwowa, tworzy ławice lub warstwy chmur o wyraźnej kłębiastej budowie, układających się na kształt walców lub zaokrąglonych brył. Ma kolor biały lub szary z wyraźnymi, jaśniejszymi przerwami. Budują ją kropelki wody, a niekiedy krupy śnieżne lub płatki śniegu. Daje słaby opad w postaci deszczu, śniegu lub krup śnieżnych. Stratus, chmura warstwowa, tworzy jednolitą, niską i mglistą warstwę chmur, zakrywającą słońce i pokrywającą całe niebo. Chmury te znajdują się bardzo nisko, nawet kilkadziesiąt metrów, kilkadziesiąt metrów nad ziemią. Zbudowana jest ona z kropelek wody, natomiast podczas niskich temperatur, temperatur z kryształków lodu. Pada z niej mżawka lub drobny śnieg, czasem także krupy i słupki lodowe. Chmury pionowe to cumulus, kura, chmura kłębiasta, która ma postać kłębu w przeważającej części białego o wyraźnej, ciemniejszej podstawie. Ma ona pionową budowę z wyraźnymi zaokrągleniami i postrzępioną, postrzępioną lub płaską podstawę. Występuje pojedynczo lub w ławicach. Zbudowana jest z kropelek wody i nie daje opadu. Towarzyszy jej za to piękna pogoda. Cumulonimbus, chmura kłębiasto-deszczowa. Jest to chmura pojedyncza, bardzo silnie rozbudowana pionowo, o poszarpanej podstawie. Piętrzy się ona, przypominając swoim wyglądem góry lub wieże. Niekiedy w górnej części jest znacznie rozszerzona i przyjmuje kształt kowadła otoczonego tak zwanymi fałszywymi chmurami pierzastymi. Ma ciemny kolor, chyba że oświetlają ją promienie słoneczne, wtedy ma barwę białą. Przynosi gwałtowne ulewy, którym z reguły towarzyszą wyładowania atmosferyczne, czyli pioruny. Kiedy chmura przybiera wyjątkowo ciemną barwę, możemy o niej powiedzieć, że jest chmurą gradową i spodziewać się opadów gradu. Jej budowa jest mieszaniną kropelek wody w dolnej części, wody i kryształków lodu w części środkowej i samych kryształków lodu w górnej części. Z wykładu postarajcie się zapamiętać nazwy i cechy charakterystyczne poszczególnych chmur. Powtórzmy więc je w skrócie jeszcze raz. Cirrus to chmura pierzasta, piętra wysokiego, jest delikatna i włóknista.
Cirrocumulus, chmura pierzasto-kłębiasta piętra wysokiego, tworząca białe, przezroczyste kłębki zwane barankami. Cirrostratus, chmura pierzasto-warstwowa piętra wysokiego, ma ona postać białej zasłony. Altocumulus, chmura kłębiasta, średnia, tworząca szare, kłębiące się ławice. Altostratus, chmura warstwowa średnia, jest gęsta i włóknista. Nimbostratus, chmura warstwowo-deszczowa piętra niskiego, tworzy gęstą, ciemnoszarą, bezkształtną warstwę. Stratocumulus, chmura kłębiasto-warstwowa piętra niskiego, mająca wyraźnie zaokrąglone walcowate kształty. Stratus, chmura warstwowa, tworząca niską, jednolitą i mglistą warstwę. Cumulus, chmura kłębiasta o budowie pionowej, zaokrąglona z postrzępionym podstawą. Cumulonimbus, chmura kłębiasto-deszczowa, piętrząca się na kształt gór i przybierająca kształt kowadła w górnej części.